Szanowni Państwo, poza pracą w parlamencie, poza pracą w komisjach, głosowaniami na sali plenarnej, praca posła polega na pracy w terenie, tam gdzie mieszkają mieszkańcy, tam gdzie są ich problemy, tam gdzie jest ich centrum życiowe. Znajdujemy się w Zambrowie, działa biuro poselskie i chcemy jeszcze bardziej usprawnić to działanie, przybliżyć się do ludzi, wyjść naprzeciw ich oczekiwaniom i od dnia dzisiejszego będzie usprawnienie. Powołujemy nowego dyrektora biura poselskiego, pana Sebastiana Orłowskiego, który swym doświadczeniem, kwalifikacjami zawodowymi, swoim przygotowaniem, jak również zaangażowaniem w Prawie Sprawiedliwości, bo przypomnę, że jest członkiem Zarządu Wojewódzkiego Prawa i Sprawiedliwości. Jest to człowiek doświadczony, który na pewno właściwie wesprze działanie biura poselskiego i wszystkie będzie pilotował sprawy związane z biurem poselskim na terenie powiatu zambrowskiego. Poza tym kontynuujemy otwarcie biura w poniedziałki, środy, piątki. Zapraszamy wszystkich mieszkańców ze swoimi problemami. Rozszerzamy współpracę na wszystkie samorządy, tak aby wyjść naprzeciw oczekiwaniom. I właśnie w ostatnich dniach zwrócili się mieszkańcy powiatu zambrowskiego z takim ważnym problemem, z problemem budowy targowicy, właściwie odbudowy targowicy na terenie powiatu zambrowskiego. Jest to bardzo ważny temat, jest to bardzo ważny temat również dla nas. Chcemy pomóc społeczności lokalnej, mieszkańcom Zambrowa, powiatu zambrowskiego w rozwiązaniu tego problemu. To może niech przedstawi się nasz kandydat, dyrektor biura poselskiego, pan Sebastian Orłowski.
Dziękuję. Korzystając z możliwości, chciałem serdecznie podziękować panu posłowi za zaufanie, jakim obdarzył mnie, powołując na stanowisko dyrektora biura poselskiego. Współpracujemy z panem posłem od kilku lat. Z sukcesem przeprowadziliśmy już kilka kampanii wyborczych na powiecie zambrowskim, powiecie łomżyńskim. Biuro posła Lecha Kołakowskiego jest bardzo ważnym miejscem, w którym spotykają się mieszkańcy, zgłaszają się ze swoimi problemami, ale również z pomysłami do realizacji, aby usprawnić i polepszyć życie w Zambrowie i w powiecie. Zapraszamy wszystkich serdecznie Państwa. Nie zamykamy się wyłącznie na politykę, jesteśmy otwarci na sprawy społeczne, kulturowe. Zapraszamy do współpracy przedsiębiorców, którzy są również bardzo ważnym elementem, pełnią bardzo ważną rolę w Zambrowie.
Wspólnie z panem posłem Lechem Kołakowskim chcemy wspierać miasto Zambrów, powiat zambrowski, mieszkańców Zambrowa. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Biuro mieści się w budynku Zambrowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Wyszyńskiego 3A. Zapraszam serdecznie.
Czyli będziemy działać.
Oddaję głos panu posłowi.
Szanowni Państwo, poza tym chcę Państwa poinformować, iż prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, odznaczył pana Wacława Tadeusza Krajewskiego, radnego powiatu zambrowskiego, Srebrnym Krzyżem Zasługi. Bardzo w imieniu naszego środowiska chcę panu pogratulować tego odznaczenia, podziękować, że pan współdziała z nami i zapraszać do dalszych działań.
Serdecznie dziękuję, serdecznie dziękuję, serdecznie dziękuję.
Może jeszcze jakieś dwa słowa.
Serdecznie dziękuję. <clears throat> Przepraszam, za pośrednictwem mediów tutaj lokalnych chcę podziękować serdecznie panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie za te wyróżnienie właśnie. No, na pewno ten krzyż oczywiście mnie jeszcze doda jak gdyby do dalszej współpracy na rzecz samorządów po prostu i na rzecz Polski, tak żeby ta była Polska naprawdę, którą chcemy budować, to czwartą Rzeczypospolitą Polskę po prostu niepodległą, która tutaj na tej ziemi szczególnie w ogóle zresztą jest bardzo ważna sprawa. Dziękuję bardzo.
To ja jeszcze dodam. Miasto Zambrów, powiat zambrowski, mieszkańcy tego terenu są bardzo ważnymi dla nas mieszkańcami tej części Polski. Jest to bardzo ważne miejsce. Stąd wywodzi się wielu wielkich polskich patriotów i chcemy działać na rzecz rozwoju społeczności lokalnej, miasta Zambrowa, całego powiatu zambrowskiego. Zapraszamy wszystkich Państwa do biura poselskiego, które mieści się w budynku spółdzielni mieszkaniowej. Przyjmujemy wszystkie sprawy, z jakimi się Państwo do nas zwrócicie, wszystkie problemy w poniedziałki, środy i piątki. Serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa razem z panem dyrektorem Sebastianem Orłowskim. Dziękujemy.